Witam, to jest Stomolko, to jest kolejny unboxing prenumeraty Titanica od Hachette. To już prenumerata dwudziesta czwarta i jak to nagrywam, to jestem w trakcie robienia dwudziestej drugiej, tak więc nie jest najgorzej. Nie mam trzech w zapasie, tak trochę mam, ale no nie w pełni. Co widać zresztą za mną, tutaj są dwie części, które są od prenumeraty dwudziestej drugiej. Nie wiem, czy uda mi się nadgonić do końca tego roku, raczej nie, bo tego trochę jest do składania i do malowania też, tak więc no chyba raczej nadgonię w końcu w następnym roku dopiero, a nie w tym. Jeszcze będę miał wyjazd w styczniu, no to to może być z tym ciężko. Ale co do tej prenumeraty, no to paczka jest taka. Jest to dużo mniejsza paczka niż były ostatnie paczki, wręcz nawet dwa razy mniejsza niż niektóre. Na pewno nie, na przykład dwudziesta druga była dość duża. I jest też lekka, tak więc nie ma tu ani części kadłuba, ani tutaj nie będzie kolejnych pokładów, tylko po prostu będę miał dodatkowe detale. Ale co dokładnie to jeszcze nie wiem, bo nie sprawdzałem od dawna w sumie już. Tak więc no jestem ciekawy, co będzie w środku, a więc zmieniam orientację kamery i otwieram paczkę. Oto znów paczka, tutaj widzicie części prenumeraty dwudziestej drugiej, je zignorujcie. I otwieram prenumeratę dwudziestą czwartą. I po kolei. Raz, dwa, trzy, cztery i papierek do zapłaty. Jestem ciekawy, z jakim terminem w sumie, bo trochę późno odebrałem tą paczkę. Nie moja wina, wina kuriera. Okej, jest spoko. <laughs> Dobra, czas pootwierać te paczki. Najpierw dziewięćdziesiąta. I co jest w środku? Edith Louise Rosenbaum i złowieszcze przeczucie. Okej, czyli jakaś bzdetna historia o tym, że ktoś przeczuwał, że Titanic zatonie. Da... Długi artykuł. Nie wiem, coś takiego. I detale pokładu B. No, dość nawet upakowane. I tutaj pewnie będą schody. Hmm. Okej. Tak, tak jak myślałem. Takie same jak już w sumie chyba były. Śrubki A P. Ledy. Tutaj. No jestem ciekawy w sumie co. Jakieś małe części. Aha, te metalowe umocnienia. Tutaj chyba... A, okej. Okej. Jeden taki pasek paneli oraz blaszki do okien. Kabelek.
Tutaj ścianka. Pewnie do pokładu B. Najpewniej tak. I jeszcze jeden panel i brakuje mi tylko i wyłącznie... A, tutaj jeszcze to opakowanie. I to pewnie będzie to, co mi, mi brakuje, czyli te połączenia plastikowe i dokładnie one są. Tak więc w tym numerze mam wszystko. I przechodzę do dziewięćdziesiątego pierwszego. I w dziewięćdziesiątym pierwszym wielka czwórka linii White Star, czyli o statkach, której, o których w sumie już było. Tutaj Celtic, Adriatic, Baltic i jeszcze jednego mi tutaj brakuje na tej liście, którego? O, Oceanic, no przecież. Okej, i tutaj powtórka z rozrywki, w sumie prawie że identyczny ten, czyli ledy, kabelek, dwa woreczki z śrubkami A P. Tutaj pewnie będą blaszki fototrawione. Dalej jakieś plastikowe części, na pewno takie łączniki i pewnie jeszcze ścianki. Ok, tylko plastikowe łączniki i ich powinno być siedem. I jest siedem. Jest też jedna wentylacja, powinny być dwie. I są dwie. No i zostały już tylko ścianki. Jedna oraz druga. To jest na tył. A, obie są sobie na tył, ale ta jest na sam tył, a ta jest na bok. Tak więc znów wszystko jest. Tutaj będzie dużo składania tych wszystkich ścianek i tak dalej. Kolejne upewnione. Teraz numer dziewięćdziesiąt dwa. I w dziewięćdziesiątym drugim Bessie Allison, Silna więź rodzinna. Jakaś historia o jednej rodzinie. Wystawa światowa w Mediolanie. O jakiejś wystawie światowej. Jak jeszcze w sumie Titanic był jeszcze w planach, dopiero nawet nie był budowany. I uuu, ciekawa rzecz, da, dawno nie było, bo w tym numerze mamy znów białe blaszki. Tego dawno nie było, ale na początek ścianka i to jest ścianka pokładu C. Na samym tyle, samym tutaj będzie pomarańczowa farba dawana przeze mnie. Tutaj pewnie będą te łączniki oraz ewentualnie też te, te blaszki. Tak, dokładnie. I tak jak mówiłem, dawno nie było białych blaszek, więc ciekawa sprawa. No i oprócz tego śrubki, A P, kabelek oraz ledy. Czyli znów wszystko jest. Dawno się nie zdarzyło, aby czegoś nie było, ale te materiały z odpakowywania statku fajnie się po prostu robi. Łatwo się nagrywa, łatwo się montuje, a lepiej się upewnić, niż żebym za późno się zorientował. No i dziewięćdziesiąt trzy.
I w środku Złera er, złota era linii Cunard, czyli wcześniej było o White Star Line, teraz o Cunard, tutaj o Lusitania w budowie. Bardzo ładne zdjęcie swoją drogą. Nie kojarzę tak ładnych zdjęć Lusitanii. O! Okej. <laughs> Okej, tutaj ciekawe. <laughs> W tym się mieszczą te obcężki, tak? Okej. Dobrze, zobaczmy. Pierwszy żuraw załadunkowy, więc to będzie ciekawe. I zobaczmy. W pierwszym opakowaniu jest podstawa żurawia. Będę musiał się spra- będę musiał sprawdzić, który to jest żuraw, bo kilka żurawi będzie malowanych pomarańczową też farbą, jeśli dobrze kojarzę. A raczej dobrze kojarzę. Dobra, to jest jego podstawa. O matko, jakie to jest małe. Dobra, e, te trzy metalowe, jak je nazywają? Wysięgnikami, drążek, drążek, dobra. Czyli wysięgniki i drążek oraz takie dwa metalowe małe pypcie. Stworzenie zawiasu to są. To, to będzie ciekawe. Śrubki H P. Ok. Kolejna drobnica. O, to... Ja tutaj nie przesadzam z słowem drobnica. Jakby... Nagle aż zaczęło mocno gotować. Naprawdę. <laughs> Wysięgnik dźwigu. Jakiś jego element większy. Jakiś element mniejszy. Jakiś naprawdę mały pypeć. I brakuje mi jeszcze dwóch elementów. A, okej, tutaj jest jeden z nich. I coś mi mówi, że jeszcze tutaj jest drugi, tylko się gdzieś... A nie, bo to jest to. Dobra, czyli mam wszystko. I niepotrzebnie to rozrywałem. A to może mi się przydać. No i ostatnie to są te szczypce. Maluśkie. <laughs> Jestem ciekawy, czy się przydadzą. Okej, działają. No są wykonane tak, wiecie, słabo. <laughs> Ale no mam nadzieję, że się przydadzą. Ogólnie mam wszystko, tylko teraz naprawdę jakby tą drobnicę chowam w to, bo ja się boję o te wszystkie malutkie części. Jeden stw-, bo nie, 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 moment, jeszcze mam lepszy pomysł w sumie. Części idą do woreczka strunowego, bo ja niczemu innemu nie zaufam. osiem, dziewięć, dziesięć oraz podstawa i to.
I zobaczmy, czy schowałem wszystko. Części jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wszystko się zgadza. Dobra. To, to by było tyle. Oto wszystkie numery i wszystkie pudła tej prenumeraty. Tak więc, no ta prenumerata będzie zabawna. Już to widzę. Będzie to coś, na co czekałem w sumie z samego początku, jakby to jest coś, czego mi brakowało czasu silników, czyli dużo elementów, którymi będę się bawił przez cały odcinek. To jest coś, co ja chcę robić. Tak więc cieszy mnie ta prenumerata. Nie mogę się doczekać, aż za jakieś dwa miesiące albo trzy ją ruszę. <laughs> A wy póki co komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeśli wam się spodobał. Na razie.